Serdecznie witamy. Ja nazywam się Iwona Bułakowska, koleżanka Milena Woźniak. Reprezentujemy Koło Gospodyń Wiejskich w Woli Spławieckiej, gmina Kleczew. Przygotujemy dziś dla Państwa gotowaną babkę wielkanocną.
Tradycyjna babka wielkanocna powinna być przygotowana własnoręcznie. Postawiona na stole w Wielką Niedzielę przynosi domownikom pomyślność i dobrobyt. Swoim kształtem przypomina kolistą spódnicę, którą zakładały kobiety wiejskie na święta.
Do przygotowania babki potrzebujemy sześć jaj, szklankę cukru, szklankę mąki ziemniaczanej, szklankę mąki pszennej, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki mleka, kostkę margaryny i olejek cytrynowy. Przygotowanie babki zaczynamy od oddzielenia żółtek od białek.
Babka w przygotowaniu jest bardzo prosta, ale cały jej sukces polega na dobrze wysmarowanej formie margaryną i wysypanej kaszą manną, aby nasza babka nam się nie przykleiła. A w międzyczasie koleżanka ubije białka. Białka nam już się ubiły, w związku z tym dodajemy cukier i miksujemy do momentu, aż nam się nie rozpuści. A ja dokończę formę, którą trzeba dokładnie obsypać kaszą manną. Dokładnie obsypana forma gwarantuje nam sukces, iż nasza babka dobrze odklei się od formy.
Białka się już nam dobrze ubiły, więc dokładamy żółtka.
A ja w międzyczasie rozpuszczę koleżance margarynę.
Podkręcamy robot na wyższe obroty.
Masa jajeczna już nam się ubiła, więc wyłączymy i poczekamy, aż się nam rozpuści margaryna.
Pamiętajmy, że margaryna nie może być gorąca. Po rozpuszczeniu musimy ją na chwilkę odstawić, żeby nam y, ostygła, ponieważ może nam ściąć jajka.
Do tak przygotowanej masy jajecznej dokładamy mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżki mleka i olejek cytrynowy, no i naszą rozpuszczoną margarynę, wychłodzoną. Podłączamy robot. Na wolnych obrotach.
A w międzyczasie wstawiamy sobie wodę, aby nam się podgrzała na naszą babeczkę, którą będziemy gotować przez jedną godzinę i dwadzieścia minut.
Ciasto już jest gotowe, więc wyłączamy robot.
Tak przygotowane ciasto przekładamy do naszej wcześniej wysmarowanej formy. Ostrożnie, żeby nam boczki się nie wywróciły. Nasze ciasto znajduje się już w formie, więc szczelnie zamykamy formę. Zanurzamy w garnku z gorącą wodą. Wody powinno być tak do trzy czwarte formy. Naszą babeczkę obciążamy obciążnikiem, żeby nam nie wypłynęła. I przykrywamy pokrywą. Naszą babkę będziemy gotować przez jedną godzinę i dwadzieścia minut na wolnym ogniu i czas liczymy od momentu zagotowania się wody.
Gdy nasza babka się gotuje, przystępujemy do przygotowania polewy. Nasza polewa będzie czekoladowa i przystępujemy do przygotowania tej polewy.
Wsypujemy do garnka naszą polewę i rozpuszczamy.
Gdy się okaże, że jest za gęsta, możemy dodać odrobinę mleka.
Mleczka dolewamy, aż uznamy, że nasza polewa jest dosyć gęsta. Nasza polewa już nam się ładnie rozpuściła. Możemy ją odstawić na boczek, żeby nam ostygła. Nasza babeczka też już się ładnie gotuje, więc przestawiamy ją sobie ładnie na pierwszy palniczek. I czekamy przez jedną godzinę i dwadzieścia minut, aż nam się ugotuje.
Minęła godzina i dwadzieścia minut. Posprzątaliśmy blat, a nasza babka zdążyła się w tym czasie ugotować.
Możemy przystąpić do wyciągania naszej babeczki. Zaczynamy od wyłączenia.
Zdejmujemy pokrywę. Ostrożnie, aby się nie poparzyć. Zakłada koleżanka rękawiczki, zdejmuje obciążnik i ostrożnie wyciąga formę z babką. Wszystko robimy ostrożnie, żeby się nie poparzyć. Zdejmujemy pokrywę i czekamy, żeby babka chwilę odparowała. Przykrywamy talerzem i zdecydowanym ruchem odwracamy. Chwileczkę oczekujemy, żeby babka nam odparowała i zdejmujemy formę. I tak wygląda nasza babka, która musi też chwilę odstać przed dekoracją. Babka wystygła, zaczynamy dekorację. Używamy do tego polewy czekoladowej. Milenka, możesz wziąć pędzelek.
Babkę dobrze wysmarowujemy czekoladą.
I później dekorujemy według własnego uznania.
Smak tej babki towarzyszy mi już od dzieciństwa. Po raz pierwszy spróbowałam, gdy byłam mała. Przepis zdobyłam właśnie od cioci, gdyż ta babka bardzo mi smakowała. I od tego momentu zawsze jest robiona na Wielkanoc i stawiana na moim stole. Tak przygotowaną, obczekoladowaną babkę dekorujemy według własnego uznania. My przygotowaliśmy takie motylki i obsypkę w kształcie kwiatków.
Motylki przyklejamy na górę, a boki babeczki przyklejamy kwiateczki. Babka udekorowana, teraz jeszcze dołożymy tylko dwa ciasteczka. Nasza dekoracja jest wiosenna, bo jest to ciasto wielkanocne. Taka jest propozycja naszego ciasta wielkanocnego i na pewno żadna gospodyni nie powstydzi się takiego wypieku na swoim stole. Serdecznie zapraszamy do wypróbowania przepisu naszej babki gotowanej i życzymy smacznego.